Cześć, witajcie w kolejnym odcinku wspominkowym z giełd komputerowych, salonów gier i sklepów. E, fajnie, że temat się rozwija. Dziś znowu z Piterem jestem, także kurde, cieszę się, Piter, że zaś przyjechałeś, także super.
Witam, witam. Spokojnie.
E, temat nam się rozwija, no dzięki wam, dzięki opowieściom Pitera, dzięki waszym opowieściom, no i chcemy to kontynuować i dzisiaj będziemy odwiedzali sklepy komputerowe, kolejne miejsca, nie?
Kolejne miejsce.
A e, wyjątkowo nie zaczynamy od Katowic, zaczynamy dzisiaj od Sosnowca, bo tutaj za nami właśnie najstarszy handlarz, który zaczynał na giełdzie, gdzie w, w Domu Związków, wszystkie giełdy praktycznie, na każdej giełdzie handlował.
Najstarszy handlarz praktycznie na giełdach. Na giełdzie. Do związku. Praktycznie wszystkie, wszystkie, wszystkie z dyskietkami przez Amigi, nie?
No, pan Krzysztof, pan Krzysztof, o którym tam pisaliście w komentarzach, ja osobiście pana Krzysztofa nie poznałem, choć może gdzieś tam się minęliśmy.
Handlowa.
Piotrek, ty znasz pana Krzysztofa.
A, lata.
No to, to idziemy, zobaczymy, czy, czy pan Krzysztof nas przyjmie. <laughs> Lecimy, dobra. Tutaj się mieści sklep pana Krzyśka.
Od razu widać.
Od razu widać, od razu widać, kurde, już, już się w tym miejscu czuję dobrze, kurde. Proszę, i pan Krzysztof ma...
O, zobacz sobie przez za drzwi, on bo tak może może się wkłócić.
Dobra, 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 dobra.
Zobacz sobie, ile on tam ma sprzętu.
Kurde, pana Krzysztofa aktualnie nie ma, ale czekamy, bo powinien się pojawić. Ja pierdzielę, kurde.
Bo tu ma wszystko.
Ale kultowe miejsce, normalnie aż trochę poczułem ten klimat tej giełdy komputerowej, stary, normalnie. Kurde, rewelacja. Mam nadzieję, że te wrota się otworzą.
Małe.
Malutkie miejsce, ale bardzo klimatyczne, nie?
Wszystko zawalone grami, wszystko. I to ma gra, i to ma gry praktycznie z lat osiemdziesiątych jeszcze, nawet jakieś tam na S N E S-a, na, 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 na GameCube'a, na Mega Drive'a.
Wszystko zawalone grami, no. Zlat... No. No. Pięknie. A Piotrek, ty, ty wiesz, po co ja tu przyjechałem, nie?
No wiem, no.
No, no, Piotrek mi będzie przerabiał Xboxa, także mam nadzieję, że kupię u pana Krzyśka Xboxa, nie?
Na pewno, on ma.
Tak? Zobaczymy, dobra, super. To czekamy, czekamy.
Zawsze idzie raz się zgłosić po pudełka, bo on tych pudełek ma z tych konsol różnych, wszystko powystawiane.
Aha, aha.
I z, z,
A no właśnie, no te pudełka są w cholerę warte czasami, wiesz, jak nie masz jakiejś konsoli, kurde, no to możesz...
no, widzisz, tu ma, tu ma, tu ma sezony okularów wirtualnych, widzisz, V R dwa, no, z Xboxów, z przeważnie dużo Xboxów i ten, wiesz, te monitory, te telewizory, to wszystko mam.
Mm, mm. Widzę, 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 widzę.
On jak nie, nie, nie ma, to on chyba najwięcej ma gier na Śląsku ze wszystkich, to tak, poważnie.
Tak? To, to rzeczywiście, to jest takie miejsce i początki ma właśnie na giełdzie w, no, w Domu Związków, kurde, na pierwszej giełdzie w Katowicach, nie?
Z domu Związku.
I później kolejne giełdy, także no te miejsce przetrwało, nie? To jest najfajniejsze, że te miejsce przetrwało, kurde. Super, super.
Nawet co na YouTubie mają kanały z grami, coś, nikt, nikt mu nie dorówna z grami, co tyle tam ma.
Mm.
Zresztą to widać, on jest tam wszystko zawalone.
Piękne.
Wszystkie tutaj od A do Z i następne, następne pomieszczenie nawet.
O.
Czy tam widzisz, jak się przebijasz następne pomieszczenie, to wszystko grami, wszystko grami załadowane.
No, no, no. I to mi się podoba. O, tutaj zobaczcie, w tym samym miejscu obok sklepu komputerowego kultowe miejsce. Zegarmistrz i szewc. To dzisiaj naprawdę już rzadko spotykane miejsca, ale jest ich chyba coraz więcej i, i, i z tego się cieszę, że naprawdę takie miejsca wracają i powinny wracać, nie? To byli jednak fachowcy i to dalej są fachowcy, także super. No.
Działa?
Działa.
To co chcieliśmy?
Działa wszystko.
Dasz sobie radę?
Oczywiście, wszystko. Już po, po, myślę, że dam sobie radę. <laughs> Także jak coś będę, będę prosił o pomoc albo
Elegancko.
Dam radę, dam radę.
Jakieś pytania?
ciebie, albo... Yy, na tą chwilę nie. Na tą chwilę wszystko jest ok, także pakujemy, pakujemy.
Elegancko. Czyli pakujemy, tak? Pakujemy.
Pięknie, także Xboxik, dzięki wielkie, Krzyśku.
Następny.
<laughs> Dzięki. Super.
Dzięki za przypomnienie giełdy.
A, no to my dziękujemy za te wspomnienia.
Ro, rozba, rozba, rozbawiłeś mnie sentymentalnie,
My!
Tak? No to, to ja mam nadzieję, że się jeszcze umówimy na takie pogadanki, jak będzie więcej czasu, żebyś poopowiadał, kurde, te twoje wspomnienia.
autentycznie. Eee, nie, nie, inaczej, poszukaj ludzi.
Jak to nie? To jest... No.
Oni ci, oni ci dopowiedzą lepiej.
Ale szuka... No właśnie, no znaleźliśmy, znaleźliśmy właśnie, nie? Także...
Znajdź następnego.
No. Nie, no wrócimy na pewno. Dzięki wielkie.
Dobra.
Kurde, zobacz z, z czym wracamy od Krzysia. E, z Xboxem, ale ten Xbox będzie służył do uruchamiania emulatorów.
Emulatorów.
To są, to jest typowo do emulatorów, do MAME'ów, do wszystkich innych retromaszyn, bo drugiego mam do oryginalnych gier, nie?
Do mailów.
Także super, idziemy dalej. A no, no i super spotkanie, nie? Z panem Krzysiem, żeśmy się już umówili tam na y, pogadanki dłuższe, także, ale to już musi, musimy się konkretnie umówić, nie?
Dokładnie. Pogaduchy.
Dobra, lecimy. Dobra, i przyjechaliśmy do Katowic. Gdzie teraz, Piotrek, idziemy? Tu mamy Politechnikę Śląską.
Tu był jedyny sklep z, z kolegą, który chodziłem do Z do Z-u, do szkoły.
No. No.
Jego ojciec tam miał sklep, gdzie to był jedyny sklep, gdzie były gry na Amstrada.
O kurde.
Ogólnie tam były Amstrady do kupienia, tam był ten słynny Amstrad P C W pięć jeden pięć dwanaście, coś takiego, już nie pamiętam dokładnie tego. Ale to już był taki P C niby.
A no, no, no.
No.
Czyli co, tam mogłeś do Amstrada jedynie tam kupić te gry, dobra.
Tak, tak, naj, najwięcej ze gier.
Aha.
I bardzo dużo było popularnych Amstradów cztery sześć cztery i, i z, z dyską D S dwadzieścia osiem bodajże.
A pr...
sto dwadzieścia osiem.
Okej, a powiedz mi, a, a prócz tego jeszcze tam miał jakieś inne sprzęty?
Czy sześć, sześć.
Nie wiem, Amigi... Nie, no to były wtedy...
Nie było, nie było tam, tylko było, to był taki właściwie pod Schneidera, tak.
Tylko Amstrad. Dobra, o kurde, Amstrad Schneider rzeczywiście, no.
Schneider, no.
Dobra.
Tam wiem, że tam były modele ze stacją dysków, jeszcze jakiś był Amstrad sześć sześć cztery, już dokładnie nie pamiętam, ale...
Ja na Amstradach to powiem ci, tylko tak czytam, w, w katalogach Kwele to wiesz, zawsze oglądałem, nie?
Bo to już, ja też.
To...
Znaczy ja powiem ci szczerze, ten kolega miał Amstrada i jako z ośmiobitowy komputer mi tam zawsze się podobało, że on miał lepsze te kolory, bo najfajniejsze gry na nim były.
Aha.
Tylko że miał spieprzoną ta paralaksa przez obrazu. Ale potem już to po, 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 poprawili, bo teraz nowa gra wyszła, Pinball na Amstrada.
Mhm, mhm. No, na... O kurde, no.
Pinball Fantasy jest.
Wow, no to ten co na Amigę, ten taki kultowy pinball, no, no, no.
Tak, tak. Jest, jest super zrobione, nie? Jest super.
Aha. To gdzie ten sklep mieścił się?
No jeszcze jakieś dwieście metrów. To było koło baru mlecznego, którego też już nie ma.
Dobra. Tu jest, jesteśmy na Krasińskiego teraz, nie? No, jesteśmy. Tu był sklep, mieścił się sklep z y, grami na Amstrada. I z, i z kompami też, z Amstradami, no, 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 no.
Amstrada, tak. Też, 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 też. No tu jest rok założenia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, ale to chyba tych tuszy. Bo w latach osiemdziesiąty szósty, piąty, szósty, siódmy rok, jak chodziłem do Z D Z-u, to tu był od mojego kolegi, od jego ojca to był sklep. Gdzie były gry jedynie na Amstrada, można było dostać największy wybór gier, bibliotekę w ogóle tych gier, dostępnej na kasetach i dyskietkach oczywiście, nie?
Aha. Mhm.
Bo wtedy Amstrady to z dysk, stacją dysków i z monitorem mało kto miał, były bardzo drogie w porównaniu do, w porównaniu do takiego Commodora albo Atari, nie?
Mhm. Mhm.
No i tutaj właśnie było całe tak bogactwo i gier na Amstrada, nie?
Bogactwo gier na Amstrada, ulica Wojewódzka trzydzieści jeden, Katowice, no. Dobra, co, to idziemy dalej, no nie ma już tu sklepu, znaczy jest sklep z tuszami, z tonerami, już długo on tu jest, ale...
Nie ma już.
Dobra, co, lecimy.
No dali, oczywiście.
Czy wejście do dworca?
Od strony Kinerialta.
Od strony Rialta, dokładnie. Schodzimy, no to tutaj byśmy dotarli do yy, kultowego salonu gier oszklonego.
Tu było krótko, no całe pół roku. Ten salon
Aha.
zmieścił się dokładnie tutaj.
A bo tu rzeczywiście, tu były jakieś stoiska, ta, takie kioski stały, rzeczywiście, no.
I tu, tak, i tu był oszklony, no to tam się zaczynało, tam było wyjście.
Czyli tak, bo były jakieś tutaj, handlowali, nie? No jakiś kolporter czy coś, a...
Tak, handlowali, tak. Tamtym było wejście, tutaj było wejście i to była oszklona taka buda, tam stało chyba cztery czy pięć tych automatów, ale to było króciutko, bo to było pół roku, one potem zostały przeniesione na dół do, do, do starego dwor, do, do, do dworca starego, jeszcze nie było galerii, nie?
Aha, czyli, czyli w sumie w podziemiach dworca mieliśmy dwa y, salony gier.
Tak, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Przy ubikacji, tam gdzie, tam gdzie mój syn grał na...
Trzy, no ten, ten... Aha, dobra, dobra, dobra.
No i tutaj, nie?
No, na tym Star Wars Racer.
No to był króciutko, no bo to pół roku, nie?
Aha, no dobra, co? Lecimy dalej.
Dobra, mamy skarbek. I zobaczymy, co tam zostało po tych sklepach, nie? Kurde, nie pamiętam jak tu, jak tu było, ty. To się chyba po schodach wchodziło tam do... nie? I on tam tak był tak na takiej klatce schodowej jakby. O właśnie, właśnie. O, schody jeszcze zostały stare.
Tak. Tu wszystko zostało stare.
Tak, ta klatka schodowa, no to jest tak jak kurde ją pamiętam. I tu, czekaj, nie tu, jest wyżej, wyżej.
Wyżej, wyżej, wyżej. To było wyjście.
Ale patrzcie ty, drugie Wobis.
Hobby, no.
O kurde. O kurde.
Tutaj to było.
No tu, no dokładnie tu mówię, na tym piętrze, za tymi drzwiami.
Tu. Tu był sklep i tu były, tu była Amiga pięćset, Amiga C D T V, a na tym, na przednich panelach było Nintendo sześćdziesiąt cztery, pamiętam, i gra Star Wars.
No, no, no. A nie było tu, a powiedz mi to, bo ja pamiętam, że tu miał na Amiga dyskietki, ale miał też składanki na Commodore sześćdziesiąt cztery.
Tak. Tak, o, ja, ja,
To, to też tutaj, nie było, no kurde.
też.
Ale klimat.
I, i, i monitory też były.
No, ale klimat.
No, nie mam już zamknięte, dokładnie.
Co, zamknięte, nie ma.
Zobaczyć. Chodziło się po prawy.
Właśnie chcę tam sobie wyjechać, jak tam teraz, wiesz, wygląda. No, tam były kiedyś skarby.
To był dziewięćdziesiąty, zaraz ci powiem dokładnie. Zaraz ci powiem dokładnie. To był dziewięćdziesiąty trzeci rok, rok, rok na banku, w dziewięćdziesiątym trzecim roku do Amigi C D T V były gierki.
Z tej strony. dziewięćdziesiąty trzeci rok. Aha. No. Kiedy? W dziewięćdziesiątym trzecim mówisz?
W dziewięćdziesiątym trzecim roku.
No. Wiesz co, zobaczymy yy, stąd widok na rynek w Katowicach. Tam mamy Zenit, no tam też był kurde sklep. To jeden z kolegów pisał właśnie, że...
Tak, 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 był, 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 ja wiem na którym piętrze, bo tam gry kupowałem, na, na Spektruma.
Tak? To słuchaj, tu jest jeszcze y, tabliczka, że jest Wobis wyżej.
Wobis.
Co, idziemy do tego Wobisa? No idziemy. Czyli jeden sklep mamy. W sumie drugi już, tamten ze Schneiderem, tu jest ten y, z y, grami na Amigę, nie? A, a pecety tu były?
I jakieś tam, powiem ci, monitory wiem, że były do P C to na pewno, ale z wami to już powiem ci, chyba też były.
Aha.
I to chyba były cztery osiem sześć.
Aha. A, Wobis musiał, a nie był tu ten Wobis?
Nie, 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 nie.
Dobra. A tu mamy... O kurde.
CATOM.
CATOM, czyli też sklep mocno związany z, ze starymi giełdami komputerowymi, nie?
Komputerowymi.
Aha. Jest sklep, sklep komputerowy.
Dokładnie.
Czekaj, dobra, dobra. No.
O. Tutaj właśnie sklep komputerowy, który swoje korzenie ma na giełdzie, na, na Beldonie, nie?
Beldon.
No, no. No tutaj pan nam pozwolił nagrać, także <laughs> jeszcze raz dzień dobry.
A, dzień dobry, witam.
Super, super, naprawdę szacun.
Tu pan, który na giełdzie zajmował się grami na Amigę, dyskietkami na Commodore C sześćdziesiąt cztery, stare dzieje.
No.
Może pan coś powie?
Stare dzieje.
No, to są stare dzieje, jeszcze lata dziewięćdziesiąte, przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych.
No.
Tak, y, były początki w ogóle y, mojej kariery w tej branży.
Przepraszam, ja sobie bliżej dam, żeby pana lepiej było słychać.
No co dalej? No później związałem się tutaj z firmą w Skarbku, no i tak pozostało do dzisiaj, nie?
A tu jeszcze kiedyś skarb był na, chyba na trzecim piętrze, taki gościu też handlował, taki
Zaczynało się to na czwartym piętrze,
ten
No.
taka mała budka była, dwa na dwa metry.
budka. Tam gościu ma Commodore C sto dwadzieścia osiem,
Mhm.
I tam handlowaliśmy oprogramowaniem na Commodore, na Amigę, no.
pamiętam. To też pan. Mm.
Fajnie, fajnie, no.
Widzisz?
A to pan zaczynał od Beldony, czy, czy, czy w D O K P też pan handlował?
I w Zenicie?
Yy, od Beldony.
Od Beldony, bo pierwszym żeśmy już doszli do tego, że pierwsza była w Domu Związków,
Tak.
W Domku Związków była.
nie? Później równolegle było D O K P plus Beldona, później no jeszcze był dworzec nowy, dwo, ko, końcowo, na końcu już była dworzec stary i, i koniec, nie?
To nowy, stary.
No, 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 i koniec.
Koniec, no już nie było. I jeszcze była koło, koło Beldony, naprzeciwko była, teraz jest tam chyba jakiś sklep Netto. Tam też była potem przeniesiona giełda.
E, przeniesiona do tego Blaszoka, co my gadali, że to był Blaszok, no,
Mm, Blaszoka.
Mhm, mhm.
no, no.
No.
Mm.
Fajnie, fajnie. Kurde, dzień. Trzeba się kiedyś umówić na jakieś dłuższe wspominki, bo mnie tak
No
Taki,
znienacka pana tu...
dokładnie.
taki zlot będziemy robić ogólnie, bo jest ludzi tak chętnych, że
Tak?
No, no, fajnie jest powspominać.
No trochę tych ludzi tam handlowało jednak, nie?
No, no, no.
popadało to wszystko, powiem panu, po, tą D O K P zniszczyli całkowicie, takiego molocha postawili, no,
To tak wezmę.
No.
nie ma już nic.
No. Także zostaliśmy my, żeby te y, historie przekazywać potomnym, żeby po prostu, no, bo mówimy, jak kogoś, ktoś nie był na giełdzie, nie czuje tego klimatu, nie zna, no to po prostu tego, tego, te, tego nie, nie, nie idzie opowiedzieć, nie, jak to było po
No nie wie, nie, nie, nie zna tego. Kaleka się stało.
Wyście handlowali tam?
prostu.
Tak, ja, ja miałem, ja miałem Amigę pięćset, potem Amigę miałem tysiąc dwieście, potem do grami dla PlayStation jeden.
Nie, ja, ja Piotrek handlował, ja co, no, no.
Jakby pan, nie wiem czy pan pamięta, na, na Beldonie, jak się wchodziło do końca, potem była taka mała salka. To w tej małej salce byłem, tam z, z gościem z osiedle Zadole, Zadole wydaje się, takie w Katowicach, z nim się handlowałem, ale przed tym wejściem po prawej stronie było takich dwóch metali, taki Krystian i
No, no. Aha, aha.
Mhm.
Damian.
Aha.
Oni handlowali grami na P S X-a. Oni mieszkali Ruda Śląska, Nowy Bytom.
Aha.
No i też, też ich odwiedzimy, bo ja wiem, gdzie oni mieszkają.
No.
I powiem panu szczerze, i tak, tak, tak się tych ludzi, ale już powiem panu dwóch tam z tego co wiem, bo rozmawiałem wczoraj z znajomą, która bilety sprzedawała.
No.
Mhm.
Już dwóch, dwóch, było, no, dwóch, dwie osoby już nie żyją, nie?
Jeszcze mamy kogoś, kto bilety ma. No.
Zaraz jak się wchodzi na
Mm.
Mm.
prosto, to gościu handlował gazetami taki No, ten, no, no, no,
No było coś takiego, no.
No, no.
nie, i, i ten, jeszcze, dorwaliśmy jeszcze paskuda, nie?
No. Historia o, o jednym y, panu, który w bloku handlował, y, nagrywał dyskietki, mówi to w niego w, w, w przedpokoju, to stała kolejka ludzi czekających, dał listy nawet w zeszycie swoim, miał z opisami zrobione <laughs> listy tam software'u, no.
A ja, ja dostarczałem, ja dostarczałem y, kasety do tego.
No.
Bajtek, nie wiem, Bytom, kojarzycie?
Sklep Bajtka w Bytomiu, już się dowie, tak, tak, tak.
Bajtek, to Bytomiu, tak?
No.
No i to też, no kurczę, to strasznie pociągnęło sprzedaż, bo on tam potrzebował, miał takie zapotrzebowanie, że...
Tak.
No składanki, bo w Zenicie też, nie wiem czy pan pamięta, w Zenicie też była taka budka, jak tutaj, też z grami, też była, też była taka budka.
No, no, też było, tak.
No ale jeszcze bym, jak jest teatr, to było wzdłuż tego teatru schodziło się do, po schodkach do góry też był taki sklep komputerowy.
No. Hmm. No.
Dzień dobry.
Dobra, dobra, to my
Dobra, nie będziemy przeszkadzać.
No, dzięki, dzięki, dobra.
dziękujemy bardzo. Dzięki wielkie. Do zobaczenia. Pan ma klientów, także super, że, że udało się.
No, no, super, no.
Super spotkanie z panem ze sklepu CATOM.
A to
Kurde, fajnie, że znalazł czas, żeby z nami porozmawiać, bo tak znienacka go naszliśmy, nie? Ale super, naprawdę wielki szacun. Także idziemy od e, Skarbka w stronę, Piotrek, gdzie my teraz idziemy?
jeszcze idziemy zobaczyć tutaj jeden sklep kiedyś był komputerowy, gdzie na Amigę się kupowało też gry, na C D T V. Bardzo duży wybór był.
Na Amiga C D T V, ale to mi wspominałeś o, o, o nim, ale to nie jest ten, co ja po, po tych schodkach na dół, po schodkach, nie po schodkach, ale ja Korfantego, nie?
Nie, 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 nie. Dokładnie.
I tutaj...
Tu był sklep komputerowy też.
Musisz tu, no.
Na pierwszym piętrze się mieścił. To było właściwie tak zrobione jest jakby z mieszkania, ale to był sklepik.
Aha.
Tam, tak, na pierwszym piętrze, tak, na pierwszym piętrze.
Na pierwszym piętrze się mieścił, tak? Okej.
Tu się wchodziło i tam były gry, tam nabywałem gry do Amigi C D T V.
Czyli tutaj żeś kupił do C D T V Amiga, a inne amigowe, no bo to na płytach, nie C D T V, a normalne jakieś takie dyskietki.
Tak, tak. Były, były, były oryginalne. Były dużo były oryginalne.
Aha.
No i szczerze to tylko oryginalne były, bo, bo, bo no, ja, ja wtedy miałem broń C D T V.
No. A, a to on miał tylko takie, że, że tylko sprzedawał do Amigi C D T V, że tym, w tym się specjalizował, czy nie? Czy
To było tylko, on tam miał więcej, ale przeważnie miał do Amigi, dużo, dużo do, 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 do Amigi.
przeważnie? No, ale powiedz mi, Piotrek, tak szczerze, kto miał w tamtych czasach Amigę C D T V? No, może trochę ludzi miało, ale to już było chyba, kurde, Amiga tysiąc dwieście, nie? Żeby mieć, a C D T V to już trzeba było być, kurde, kasiastym.
Znaczy ta Amiga, y, Amiga C D T V, a Amiga C D T V była, jak ja to był dziewięćdziesiąty trzeci albo czwarty rok, bo ja wtedy miałem Amigę pięćset i do Amigi pięćset dokupiłem z boku odtwarzacz, yy, no odtwarzacz C D A pięćset siedemdziesiąt, to był model, dopinało się go z boku.
No. No. No, no, no. Do, do, ja widziałem to na reklamie gdzieś, no, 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 no.
Do, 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 tak, dokładnie, ale później tą Amigę pięćset sprzedałem, bo ona miała ten, ciężko było dostać do niej pamięć, była bardzo droga, a ja miałem okazję i dostałem Amigę C D T V z pamięcią jeden mega trzy pół, a gdzie następny sklep, gdzie dokupiłem do niej pamięć dwa mega.
Hmm. O.
dwa mega, przynajmniej trzy mega.
A to nie w tym sklepie kupiłeś, nie w tym.
Nie, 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 nie.
Dobra, to jeszcze idziemy do kolejnego sklepu.
trzy, trzy mega, ale jeszcze trzeba napomknąć O jednym sklepie komputerowym. Zapomnieliśmy o nim, bardzo ważny.
No, no to idziemy, gdzie?
Przy dworcu P K S wchodziło się w bramę i tam był duży sklep komputerowy.
No.
Tam było największe bogactwo osprzętu do Amigi.
I teraz tu mamy Super Sam, nie?
No i, ale w Supersamie, w Supersamie kiedyś w Empiku też był yy, komputerowy.
Tu jest stary dworzec P K S, nie? Tak? No to...
Tam pierwszy, tam pierwszy raz widziałem grę, to był Hexen, co było na, na, wirtu, na wirtualne okulary.
Hexen, uuu! F P S, Hexen na wirtualnych okularach, no to to musiało robić wrażenie, ale tu zobaczcie, pozostałości starego dworca P K S, nie?
Tak, tak.
No i gdzie mówisz, że ten sklep był? Tu się...
Tak, gdzie się chodziło się w lewą stronę, zaraz tam będziemy szli, bo to tak, o, tu jest to wejście w tą bramę.
No... Zobacz, ile tych punktów tutaj jest, nie?
Tu, tu, tu kupiłem właśnie A pięćset siedemdziesiąt C D ROM do Amigi pięćset.
Tych... Czyli C D-ROM do Amigi pięćset, A pięćset siedemdziesiąt to taka przybudówka po lewej stronie, nie?
Tak.
Przybudówka, no i tu to było.
I tu był sklep, tu był ten sklep, tu się wchodziło do tego sklepu.
O kurde. Elegancko.
To było w dziewięćdziesiątym dokładnie trzecim roku.
Kiedy?
W dziewięćdziesiątym trzecim
dziewięćdziesiąty trzeci rok, no. Kolejny sklep komputerowy, który już niestety nie, nie istnieje.
roku. Tam, gdzie ten samochód jest, no tam gdzie ten samochód, tam gdzie ten samochód jest, tam się wchodziło do tego głównego wejścia.
Mów tutaj bliżej, Piotrek, to do...
I tam się
Aha, aha. Okej, no.
szło w prawo i tam był taki du, du, bardzo duży był sklep, nie?
Co tam, co tam sprzedawali? Pecety, Amiga, czy bardziej tam, czy od początku ośmiu bity?
Najwięcej, naj, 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 najwięcej, najwięcej tam było, najwięcej tam było od sprzętu do Amigi. Tam też kolega mój zamawiał kartę do Blizzard, do zero, do zero trzydzieści do Amigi, no.
Osprzęt do Amigi. Czyli turbo, turbo do Amigi. Mm, okej, okej.
I wtedy pamiętam, za ten C D ROM dałem dwa miliony siedemset tysięcy.
dwa miliony siedemset.
No. A Amiga kosztowała pięćset. pięć milionów.
Ale to powiedz mi, to pierwsza gra, jaka była na tym, na tym C D, jak już miałeś C D-ROMa do Amigi, no to jaka pierwsza gra, kurde, bo to...
Yy, yy, Psychokiller.
Psycho Killer, no kto, ja pierdzie, nawet nie wiem, co to jest, kurwa, no.
Psychokiller, Psychokiller i no powiem ci szczerze, tam składała się z takich animowanych wstawek filmowych właściwie, to było robiło szał.
No. No.
I no, że i no, że i tam był jeden problem, nie wiedziałem jak to grać, bo tam nie wiedziałem, o co chodzi. I nie, tam nie było opisu, tam był opis, ale on był taki prowizoryczny i nikt, nigdzie, nigdzie nie szło, nigdzie, nie, nigdzie nie szło do tej gry, do tej gry po prostu dokładnego opisu, o co chodzi w tej grze, nie?
A, znajdziemy, znajdziemy. I...
Wiem, że chodziło to o morderstwa, tam kogoś zabili, tam takie wstawki były, gdzieś się jechało.
W filmiku, no. Psycho Killer, kurde.
Psychokiller.
Mm.
Stupid place to leave a car blocking the road like that. Oh, sugar. What is this? She's obviously in trouble. How can I help her? Sugar! It's him! Eat my Reeboks, freak face.
C D T V to było to samo co pięćset. To było, to, i no, to tam na przykład jak było Wrath of the Demon, no to ja to na dyskietkach to była muzyka robiona na, mo na module, a tutaj muzyka leciała z płyty C D, nie?
No to, aha, no tak, tak, tak. No. No.
Tym to się różniło.
No tak, no ale na przykład takie gry jak Beneath the Steel Sky, yy, jakieś tam, wiesz, ty, ty, ty.
Ale to się graficznie niczym nie różniło.
No, a, ale były gry, które wymagały już napędu C D, że bo tam było, wiesz, jakieś dialogi, jakieś, wiesz, już muza, wstawki wideo, nie?
Ja... Dialogi albo wstawki, albo, tak, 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 tak. No ja miałem takie słynną taką płytę z, dem, z demem, tam było chyba coś dziewięć czy dziesięć minut takich wstawek filmowych z demem i z muzyką.
Wstawki wideo w tych grach, nie? No.
To miałem taką płytę, ona wymagała jeden mega chipu, do dziś to pamiętam.
Mhm.
No i, i, i ten, i, i ja tam miałem w ogóle trzy C D, trzy C D-romy na to, bo ciężko było dostać cokolwiek.
Mhm.
A jak były, to były horrendalnie drogie. No wtedy, wtedy, yy, wtedy był taki problem z tym, że, że jak się przegrało na przykład tą płytę na przykład taką na C D i się jako na, na P S X-a zrobić tego pirata i włożyć do, do C D T V, ona tego nie czytała, nie?
No. No.
To było jakieś zabezpieczenie.
Aha. Okej.
No.
Ale wiesz jeszcze jaka ta gra, no Universe, nie? I te przygodówki takie, ty, ty, typowe przygodówki, które...
Universe, tak. A czy pani Universe, nie wiem, czy była na, na C D-romie, bo powiem ci szczerze, była.
Była, była, bo była na pewno na C D T V, bo kiedyś jak u takiego kumpla Rafika żeśmy robili, wiesz, tam przegląd ko- jego kolekcji, to na pewno miałem w ręce y, na Amigę C D trzydzieści dwa Universe.
Ja, ja wiem, że... No to, ale, ale Amiga C D trzydzieści dwa, a C D T V to, to, się, to, się, to się różniło.
No ja wiem, to różniła, bo to już... Y...
I jak była, jak była gra pod C D trzydzieści dwa, na przykład Mikrokosmos, to ona nie chodziła na C D T V, nie?
No. Ale to C D trzydzieści dwa bardziej to była taka tysiąc dwieście, nie?
Tak, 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 no, no, no.
No, to była tysiąc dwieście z napędem, taka no niedoceniona Amiga, nie?
Ale też tam, też tam szło, poszło do niej klawiaturę dokupić.
Ona...
No.
A, no to widzisz, czyli szło zrobić z niej taką, dobra.
Ale na przykładzie Wrath of the Demon, dyskietkowa wersja była, no, muzyka była z modułu i tam był tekst wyświetlany albo coś, a ona była na C D, to to było czytane, dialogi były czytane i, i, i muzyka leciała, taka już normalna muzyka z, z soundtracka, nie?
No. No. Aha. Okej. Mhm. Spoko.
Składnica harcerska, pamiętasz, Timexy tam były.
No jasne. Jasne, że składnicę pamiętam.
Elbro Junior i Elbro Junior, pamiętasz komputer?
Ja tam, wiesz, mo... Ja, no...
Elbro, Elbro Junior, składnica.
Elbro, tak, tak, tak.
Się kupowało się samego, samemu go składało. On był tak jak Z X Spectrum, nie?
Ale Elwro ja wiem, ale jeszcze jeden był, ten co jeden z kolegów tam w komentarzu napisał.
Był Unipolbrit, Maritum.
Unipolbrit, tak, dokładnie, dokładnie.
To były polskie niby, nie? No, ale to na licencji, wiesz.
Aha, kurde, ale historie, ja pierdzielę, jakie czasy. Dobra, ulica Teatralna. Teatralna i tu też był sklep. Co tu kupiłeś? Rozszerzenie pamięci do...
Do C D T V Amigi, dwa megabajty.
Do C D T V. Okej.
I tu ogólnie był dwóch, co sprzedawało w tym sklepie, było, to było dwóch serwisantów też. Oni byli fachowcami od Amigi, naprawiali wszystko.
Aha.
Jak jeszcze tysiąc dwieście wyszło, to nie szło naprawić, bo tam coś było, że tam jakieś luty nadścieżkowe, no coś tam, coś tam na powierzchni, nie wiem dokładnie, bo to, to nie mój, nie mój, nie mój fach.
No. Zimne luty, no albo tam, no, no, no. Mm.
Tak, tak.
Wielowarstwowa płyta, no czyli gdzieś tam umieli to zlutować, kurde.
I oni tak, i oni, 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 oni to mieli naprawić, nie?
To naprawdę fachowcy musieli być.
No, no byli sto procent.
Teatralna.
No, tu się szło, ale
Nie zliczę godzin spędzonych <laughs> tu w knajpach i na tej ulicy i na innej ulicy. To był, to był Akant, nie?
Tak.
Ale koszulkę masz wypas. Sound Tracker, nie, to jest Pro Tracker, nie?
A.
Pro Tracker i Agony.
Tam do góry.
Dobra.
No dlatego
No to od razu przejdziemy do mojego sklepu, do tego, gdzie kupiłem Quake'a. O, no nie gadaj, że tu gdzieś coś było.
powiem ci, że tu już nie, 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 no tutaj było, nie wejdziemy tutaj. Tu się wchodziło, tak, wchodziło się na dół.
W tej bramie? Ale to wchodziło się na dół, nie, nie czasem tu jak do, do Akanta, czy? Kurde, bo ciężko teraz sobie to przypomnieć wszystko, nie?
Czekaj, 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 bo to
W których miejscu się to mieściło.
po schodkach, nie, nie, to było, to, to musi być przy tym, bo się schodziło przy schodkach i było w dół.
To to musi być da... to... Kurde, no ale przecież nie przebudowali tych, to gdzieś tu musiało być, nie?
Gdzieś tutaj to było, bo to, mówię ci, to był sklep, wchodziło się do, do podziemi.
No.
Tu nie.
O, ale tu się nie wchodzi do podziemi, kurde.
Co, no, no.
Wiem gdzie, może tutaj, w tej bramie, wiesz?
Aha. Bo ja ci powiem ci, no to dziewięćdziesiąty trzeci rok, to jest trzydzieści lat temu, nie?
Nie, no jasne, to człowiek... A nie czasem tam i na dół, patrz.
Tak, tutaj.
To jest to, bo tu był Akant.
Jest, to jest. Tak, tu, tutaj to było.
Tu był Akant, zobaczcie, nawet ciekawe, czy coś tam widać.
Tu się wchodziło.
No oczywiście.
Tu się wchodziło.
Dobra, i, i tu był sklep komputerowy, kolejny.
Tak, tak, tu się, tu się wchodziło. I wchodziło się w lewo. Czy w prawo, już nie pamiętam teraz dokładnie.
No tak jak wi widać. Tu później knajpa była przez długi okres, ale to co, to na całej tej powierzchni tej, tej knajpy, powiedzmy, tej piwniczki był ten sklep, czy nie?
Yy.
Czy tam było więcej jakichś punktów, nie wiem.
Wiesz co, to było, to było chyba podzielone, bo to, bo to chyba się po lewą, na lewą stronę się wchodziło. I oni tam mieli, i oni tam mieli, czekaj, muszę okna.
O. No. Nie, no bo na pewno, bo tam yy, powiem ci, że powierzchnia była dosyć duża, żeby tam miał się znajdować tylko jeden sklep komputerowy, nie?
Oni to mieli podzielone. Oni to, oni to, oni, oni to mieli podzielone, dokładnie. I to się...
A nie pamiętasz, jak się nazywał ten sklep?
Kurde, panie się...
<laughs>
Nie, bo to tu nie jest, nie.
No.
To jest tutaj, schodziło się na bank po schodkach.
I, i, i tu, było, tu byli ci fachowcy od Amigi.
Tak, tak, od Amigi byli.
Czyli e, Amigi i ty tu kupiłeś dwa mega do Amigi C D T V.
C D T V, dokładnie.
Kurde. Ale historia. No to co, lecimy dalej, to lecimy teraz do mojego sklepu.
Dokładnie.
<laughs> Na szkolną, ten sklep, który już po pokazywałem, ale jeszcze raz sobie to przypomnimy. No to Piotrek skojarzył, co to za sklep w końcu.
Na, P na peseta były gierki.
No. Szkolna, tak, tu właśnie nie pamiętam, czy oni składali też pecety, czy tylko gry mieli na, na, na...
A oni się mieszkali. Tak, i oni się później przenieśli naprzeciwko tu na...
A to tego nie wiem, że oni tam...
A ja ci powiem tak, już wiem, ja ci chciałem tu pokazać ten sklepik.
A, tu jest ten, to słuchajcie, to to jest sklep, w którym kupiłem właśnie tego Quake'a spod lady. Wtedy autobusem się tu jechało z Janowa. Ja miałem Pentium siedemdziesiąt pięć, skakało to, no ale... No ale piękne wspomnienia, ulica Szkolna, czekaj, ja tam zejdę, ja tam zejdę, kurwa, może tam... Ty jak ten, Urban Exploration to się nazywa, żeby tu się coś do, do nogi nie było, tu pełno flaszek, małpek. Także, a co tam w środku? Kuźwa, może jakiś, nie wiem, karton z, z, z jakiejś gry, jakiś pecet stary, kurde, nie wiem, pamięć może tam leży. Widzicie coś?
Ktoś tam jeszcze chyba handluje, widzisz go tu?
Ty, siedzi, siedzi tam rzeczywiście.
Siedzi tam.
Przepraszam, jak wgrać kraka do Quake'a? Halo? Po ile jeden mega ramu? Kurde, nie no, nic, już nic, już ani nie ma, wiesz, zawsze, kurde, co tam? Nic. Piotrek, zobacz, nic, nic nie ma, nie ma, nie ma, trzeba uciekać stąd.
Nie, nie ma, ale Kurde, ci
Dobra, to i oni się przenieśli potem, tak?
Tak, tak, na, na Warszawską tutaj. I zaraz, tak, tak, zaraz chyba, no, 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 no.
No czyli po przeciwnej stronie, no bo teraz idziemy od Szkolnej do Warszawskiej dobijamy, no.
Ja. Tam widziałem pierwszy raz na peceta właśnie tego Terminator, Terminator to trzy D coś jak człowiek chodził. Terminator, kurde, rampa się.
Aha. Ra Terminator Rampage, no było, była taka gra, no.
dziewięćdziesiątego czwartego roku chyba, czy trzeciego, to też, też tam lata to było.
Ter Terminator Rampage. Wiesz co, czekaj, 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 żeby tu... To nas tu nie, nie, nie przejechały te auta. No to teraz idziemy do miejsca, gdzie... A patrz, jest jakiś A T Outlet.
Tak.
Laptopy, telefony.
Tutaj to było, ale o to było jeszcze co innego.
I to było w tym miejscu tam, dobra, dobra, dobra.
Tak, w tym miejscu. Dokładnie.
Dobra, no my musimy tu pokombinować, żeby przejść, także za chwilę wracamy. Piotrek coś znalazł i poleciał już, o.
Po tych, po tych filarach zawsze były wystawiane różne, tak.
Czyli tu był ten sklep, tak? Przeniesiony z, ty, z tego po schodkach, tak?
Dokładnie.
A teraz tutaj jest, dobra, ale tu istnieje jeszcze sklep. Widzę, że outlet, telefony, laptopy.
Ale to nie, ale nie wiadomo, czy są ci sami.
Dobra, idziemy teraz na Stanisława.
Tu jest
No i już jesteśmy na Stanisława praktycznie. O, no to to kojarzę, no to to jest wieczny punkt, nie? To, to tu ten sklep zawsze tu był, nie?
najstarszy gościu, który handluje, handlował na giełdzie. Pierwszy, no.
Najstarszy gościu, pie, pierwszy gość, który handlował na giełdzie.
Nawet Krzysiu, przed Krzysiem.
Przed Krzysiem jeszcze handlował na giełdzie właściciel tego sklepu tutaj. Także zaraz sobie tutaj nagramy z zewnątrz. O.
Otwarto nawet jest.
No elegancko, elegancko. Nie było właściciela, także umówiliśmy się na, na następny raz, bo tego materiału będzie dokładnie.
No, następny raz. W poniedziałek przyjeżdża z czasu,
Jak wróci z urlopu, to będziemy gadali.
ale kupiło się przynajmniej
Ale kupiłem dwa dyski na moje archiwum rodzinnych fotografii i filmów. Dobra, no to tyle. Wizyty udane, spotkania udane, odwiedziliśmy stare miejsca, zakupy udane, także dzięki Peter.
zakupy udane.
Kolejnym razem zaczynamy właśnie od y, sklepu na ulicy Stanisława, no bo tam y, kolega wraca z urlopu, także będzie dużo materiału, dużo historii i tematów do przegadania i powspominania.
Siemanko. Stanisława, poniedziałek przyjeżdża gościu.
Dzięki Peter, no, do następnego, hej!
Heja.